Na Dolnym Śląsku odprawiono tylko 20% składów towarowych. Na bocznicach stoją pociągi, które nie pojechały po węgiel na Górny Śląsk. Zatrzymane są też składy załadowane towarem, ale raczej nie ma w nich artykułów łatwo psujących się.
My obsługujemy w ruchu lokalnym z reguły wszystkie pociągi. Po prostu nie wysyłamy pociągów dalej na inne dyrekcje, które strajkują ze względu na brak torów przyjęciowych w tych dyrekcjach.
Oprócz poznańskiego i dolnośląskiego strajkują wszystkie pozostałe okręgi kolei. Straty związane z nierealizowaniem przez PKP przewozów towarowych idą w dziesiątki milionów nowych złotych. Kolej nie przyjmuje też przesyłek ekspresowych i konduktorskich. Tylko wrocławski punkt spedycyjny traci z powodu strajku 5000 złotych dziennie.
Przesyłki te przewożone są w pociągach pasażerskich i dlatego, że wozimy zawsze na czas, szybko, nie możemy sobie pozwolić na to, ażeby naszych klientów, którzy korzystają z naszych usług, w jakiś sposób zawieść.
W Wałbrzychu odjechały tylko dwa pociągi z sześciu przewidzianych rozkładem. Poza tym pociągi pospieszne i ekspresowe jeżdżą zgodnie z planem, choć te pierwsze często zatrzymują się na każdej stacji. Prowadzą je maszyniści, którzy nie uczestniczą w proteście.
To my nie jesteśmy strajkami, my należymy do Związku Solidarność, który nie przystąpił do strajku i musimy się słuchać swoich władz nadrzędnych.
Niestrajkujący maszyniści, którzy nie znają szlaku, jeżdżą zgodnie z przepisami, czyli z prędkością 40 km na godzinę. Stąd ogromne opóźnienia pociągów.